Przyszły dzisiaj do mnie zamówione trzy różyczki. Miały być końcem października, tydzień temu zamówione, one już dzisiaj przyszły. Czekam też na zamówienie od innego sprzedawcy. W sumie chciałam zamówić wszystkie tam, ale no nie było tych, co, te, tych, co tutaj mam. E, dlatego wybrałam ten inny sklep. Pierwszy raz zamawiałam w tym sklepie. E, teraz będą się moczyć do jutra i jutro je posadzę. I tutaj mamy taką różyczkę. Jest to angielska parkowa. Starożytny marynarz. Jest to róża hodowcy Dawida Austina. Kolor taki jasno-różowy. Rośnie tak do stu trzydziestu centymetrów. Kwiaty dość duże, osiem do dziesięciu centymetrów, zapach trzy na pięć. Zdrowotność mączniak pięć na pięć, a plamistość cztery na pięć. No przepiękna róża, bardzo mi się spodobała, dlatego ją zamówiłam. Zapach też ma dość wyczuwalny. Tak, a tutaj jest Marie Henriette. Jest to hodowcy Cordesa. Kolor taki różowy, rośnie też tak do stu dwudziestu, kwiaty też dość duże, osiem do dziesięciu centymetrów. Zapach anyżu i lukrecji, intensywny, ale nienachalny. Odporna na, na choroby i posiada certyfikat A D R. I tutaj mamy jeszcze taką różyczkę. Yy, o taką tutaj mamy różyczkę. Nie wiem, czy nie wyłapię tej ostrości. Jest to róża też Dawida Austina. Takie kwiaty dość duże, dziesięć dwanaście, to nawet bardzo duże. O kolorze morelowym, też bardzo piękna. Zobaczymy jak, czy się przyjmą. Mam nadzieję, że się przyjmą, bo powiem szczerze, że nie jestem do końca zadowolona. Liście i w ogóle te róże były całe takie brudne z ziemi. Tutaj też jest tak, nie wiem czy widać, takie zadarcie. No fakt, będę przycinać jeszcze górę przed posadzeniem i korzenie. No ale myślę, że już w tym sklepie raczej nie zamówię więcej róż. No, także teraz czekam jeszcze na tamte i oby się przyjęły i pięknie rosły.